Halo, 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 cześć, siemaneczko ludziska, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Cyberpunka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się misją o nazwie Na Czarną Godzinę, więc znajdujemy się tutaj przed jakimś klubem Riot. No dobra, i tutaj musimy popytać o Liama, więc lecimy.
Hm.
Sprawdźmy.
Wyglądasz okej. Możesz wejść.
O, dzięki.
Tylko nie rób kłopotów.
O, dzięki, dzięki.
Słuchaj, szukam takiego jednego typa. Nazywa się Liam. Liam Norton. Wiesz, gdzie go znajdę?
A?
Aha.
Odpierdol się, koleś, nie gadam z tobą.
Okej. <laughs>
Znasz się z tym Liamem? Garowaliście w tej samej celi? Jaracie razem blanty na klatce?
Nie.
Pewnie, że nie, bo to bogaty dupek. Typ w garniaku, który takich jak ty czy ja nawet nie zauważa, jeśli to żeby splunąć. To czemu stajesz po jego stronie, co? Czemu mi robisz problemy?
Bo to moja praca. Za to mi kurwa płacą.
Płacą ci, żeby był spokój. A ja jestem spokojny typ. Wejdę, wyjdę. Nikt mnie nawet nie zauważy. A sprawa jest ważna.
Mm, zajrzyj do Viprumu. Tam zwykle siedzi.
O, no to chyba się szybko dowiedzieliśmy. I niestety Kerry zadzwonił do nas. Okej. No dobra, coś tam się dowiedzieliśmy już. O tym naszym e, Liama. O, o, o tym naszym Liamie. <laughs> Liamie, dobra. Uda się do strefy V I P. Dobra. Strefa V I P gdzie jest? Proszę ja was bardzo. Tutaj, okej. Czyli tutaj już byliśmy w tym klubie. Wejdźmy. Okej, przyznano dostęp, bardzo fajnie. Tutaj jest też winda. Ale my musimy... Czekaj, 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 bo tam są kulisy. Tam są kulisy. A strefa V I P co, tutaj będzie? Kulisy parter. Hmm, to gdzie ja bym musiał? Oho, na parter na pewno nie. No chyba, że... A tutaj? Nie, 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 nie. No dobra, wejdźmy na ten parter.
Dobra, popatrzmy.
Aha, czyli tutaj coś mamy. Identyfikator, proszę bardzo. Niech będzie. Komputra można użyć. Pliki, proszę. Riot V I P, jakieś V I P, sieć lokalna. Yy, monitoring. Dobra, wyłącz. Zdalne przejęcie.
Szampan? Miła niespodzianka.
Potraktuj to jako wyraz mojej wdzięczności. Zdaję sobie sprawę, że nieczęsto dajecie zgodę na użycie relika, a jeszcze rzadziej zezwalacie na stworzenie engramu żyjącej osoby.
Cóż, Arasaka przygląda się karierze Lizzie z wielkim zainteresowaniem. Byłoby szkoda, gdyby zakończyła się przedwcześnie. Dlatego kopia zapasowa wydaje się rozsądnym rozwiązaniem.
Właśnie. A czy z tego zapisu da się usunąć pewne mm, niepożądane cechy? Bo Lizzie od czasu konwersji, no nie jest sobą.
Obawiam się, że to niemożliwe. Engramu zapisanego w systemie Secure Your Soul nie można edytować. A o jak poważnych zmianach mówimy?
Bardzo poważnych. Czasami... E, czasami jej nie poznaję. A czasami... Nieważne. Wypijmy za współpracę.
O cholera. Słyszałeś to samo co ja? Relik. Chcą z nią zrobić to samo co ze mną.
Nie do końca. Ciebie zabito, a tu chodzi o kopię zapasową.
Kopię zapasową. Vi. Mówimy o człowieku, a nie o folderze ze zdjęciami z wakacji. Facet nawet jej nie spytał, robi to za jej plecami. Nie ma prawa, żeby coś takiego robić. Nikt nie powinien mieć takiego prawa.
Zwłaszcza bez jej wiedzy. Cholera. Jak jej coś takiego powiedzieć?
Nie musisz. W pokoju jest kamera, więc są też nagrania.
Okej. Wykradnij dane. Mogę wykraść. Eee, wykradnij. Pyk. Elegancko, mamy to. Dane zostały wykradzione. Hehehe. Eee, zadzwoń do Lizy i zdaj jej relację. No dobra, to dzwonimy do niej.
Halo? Wi? Co się dzieje?
Mam informację o Liamie.
I co? Jest tak, jak myślałam?
Nie. Jest gorzej, Lizzie. Dużo, dużo gorzej.
To znaczy?
Słuchaj, nie znam wszystkich szczegółów, ale Liam chce stworzyć twój engram, skopiować cię.
Co? A, ale dlaczego?
Mówił, że się boi. O ciebie. O siebie.
Nie. Nie wierzę. Słyszysz? Nie wierzę w ani jedno słowo. To są kłamstwa.
Mam nagrania. Poszło. Odsłuchaj sobie.
Nie. Nie, to... Nie, ja pierdolę.
Okej, zadanie ukończone na czarną godzinę. Wow. No, szybko poszło. Ciekawe, co dostanę za to. Mam nadzieję, że nie tylko kopa w dupę. <laughs> Serio? Jakaś kaska? Cokolwiek dostanę za tą misję? Czy jednak y, nie mam na co liczyć?
Oj, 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 chyba... To chyba będzie kontynuacja tej misji, tak mi się wydaje. Mocno. Dobra, co my tutaj mamy dalej do robienia? Postać, tutaj nie mam nic. Dziennik, dobra. Teoria Wielkiego Wybuchu, proszę bardzo, Kerry. Spotkaj się z Kerrym w Marinie o dziewiętnastej. No dobra, niech tak będzie. E, sprawdźmy, gdzie jest ta cała Marina. Marina, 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 Marina jest tutaj i niestety będę musiał tam autkiem się udać. Jakie autko wybierzemy? A wybierzemy sobie te. Takie coś tam. A, a tu jeszcze mam jeszcze jedno jakieś? O, jest. To i to. Dobra, niech będzie to. Gdzie majne auto? Jest i majne auto. Dobra, widzimy się na miejscu. O, otrzymałeś przelew. Proszę bardzo, od kogo? Napiwek, proszę bardzo, nie martw się. Dobra, dobra. My tu gadu gadu, a kasa gdzie jest? Dwa osiemset! Oh my god, myślałem, że się bardziej wysilisz. No jednak nie. O, coś tu leży. Skrzyneczka, podziękować oczywiście. <laughs> Keheszki. No, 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 czyżbyśmy płynęli jakimś jachtem ciekawym? Albo mi się wydaje tylko. Ta furka nawet mi się troszeczkę podoba. Ciekawa koncepcja. Szkoda, że ma tylko jedno lusterko jakieś dziwne po lewej stronie. Włam się. Nie, nie, nie będę się włamywał. Proszę, tutaj mamy jakieś... O, czapka Arasaki z kamerą. Nieźle. Poczekajmy na Kerego.
Hej, szczurze lądowy.
Hej, hej.
Zapraszam na pokład.
Fajna łajba.
Masz ochotę na mały rejs? Zabawimy się.
No, dawaj.
Powiedz najpierw, o co tu chodzi.
Chodzi o nowe początki i życiowe pętle.
Życiowe pętle?
Wy nie psuj sobie niespodzianki. Płyniesz czy nie?
No pewnie, że tak.
Okej, okej, brzmi nieźle. Wchodzę w to.
No i to mi się podoba. Płyniemy. Tylko znajdę ten pieprzony guzik od... Ach, pieprzyć to. Zimuraju, naprzód!
To twoja piosenka? Nie kojarzę jej.
Bo to nowy kawałek. Mam w głowie pomysł na riff. Czuję, że wyjdzie z tego zajebista rzecz.
Fajna gitara.
To unikatowy Lancaster. To jeden z pięciu modeli tej serii. Drugi wisi w gabinecie szefa Militechu. Trzy pozostałe chuj wie gdzie. Ma przebiegunowany magnes w pick-upie, chyba nowe progi i zamontowane vibrato Kaimaru. Te rdzawe przebarwienia na strunach to podobno krew Dennisa Forda, tego bluesmana.
Dobra, to powiedz wreszcie, o co chodzi.
O życiowe pętle.
Czyli?
No pętle. Zamykasz jeden rozdział, otwierasz drugi. Życie składa się z takich pętli. Opowiedział mi o nich mój guru.
Guru.
Tak, mam swoje duchowe potrzeby, Wi. Odwiedzam Kiana co parę lat, ma zajebistą jurtę w Tangalanie. Totalne odludzie, łącznie z blokerami sieci. Ostatnio powiedział mi, że potrzebuje zamknięcia, wyrwania się z pętli. Dlatego tu właśnie jesteśmy.
No i co z tymi pętlami?
Chodzi o to, że swój pierwszy naprawdę dobry kawałek napisałem właśnie na morzu. I teraz znowu coś mi zaczyna ciekawego wychodzić spod palców. Pętla.
A ta pierwsza piosenka znam?
Bleed the Beat. Napisałem ją w czasie chałtur na statku, wiesz, jacht turystyczny, kilka pokładów, baseny, bajery. Wszyscy myślą, że to kawałek o dojeżdżaniu korporacyjnych faszystów.
A tak naprawdę?
Całymi dniami i wieczorami zasuwałem z tacą, rozdając drinki. A potem komponowałem, aż sobie zdarłem opuszki do krwi. Potem musiałem uważać, żeby nie poplamić tej ich porcelany. No i wyszedł kawałek o krwawieniu pod okiem bogaczy. Resztę dopowiedzieli sobie inni. No ale to był hit. Jeden ze słynnych numerów Samuraja. Ten nowy kawałek też taki będzie. Przełomowy.
I potrzebowałeś do tego towarzystwa?
Potrzebowałem do tego ciebie, Vi. Ostatnio dużo myślałem o całej tej aferze z Askrax, o naszych rozmowach, no i o tobie.
Przyniosłeś zmianę, Vi. Poczułem się z tobą tak, no wiesz, do tej pory stałem w miejscu.
A teraz?
A teraz myślę o nowym kawałku. Myślę o nowej płycie. Wiem, że będzie zajebista. Inna. Wszystko będzie teraz inaczej. To się chyba nazywa olśnienie.
To się nazywa dojrzewanie.
Zobaczysz, koniec z awanturami, z szemranymi akcjami. Koniec. Ale od jutra.
<laughs> Ale od jutra. <laughs> Dobra. Fajnie, fajny klimacik. Dobra, pomiń podróż. Zobaczymy, gdzie nas zabierze Kerry.
Okej, teraz czas na chwilę wyzwolenia.
Wyzwolenia. Wow, ale to unikat.
Może kurwa mi pomożesz zamiast stać i się gapić.
Chaos i zniszczenie? To lubię.
To lubię.
No, to łap coś ciężkiego.
Ale nie szkoda ci jachtu?
<laughs> Błagam cię, myślisz, że nazwałbym swój jacht Simuraj? To nie moja łajba.
A czyja?
Tego kutasa, Elbikowaczka.
Kowaczka? Tego kowaczka?
<laughs> Nie zdążyłem mu podziękować za aferę za Skraks i parę innych jego zasług.
Aha. No dobra.
Wybierz sobie coś i rozwal. Na jego koszt.
Dobra.
Dobra, rozwalmy tę łódkę.
Rozwalmy.
No, witaj wśród żywych.
Uwaga.
On albo oszalał, albo wreszcie zmądrzał. Kurwa, nie mogę zdecydować.
Uhu. To mi się podoba. Siej zniszczenie opcjonalne. Uwaga, leci. Haha. Ale zabawnie. Coś mogę zniszczyć jeszcze? Uwaga, ekspres. I pyk, i pyk, i pyk. Elegancko.
Pomóż mi z tym chujstwem.
Dobra. Uważaj, bo ja mam bardzo dużo siły. No, daj chwycić. Daj chwycić. No daj chwycić.
Ojeju, jak blisko. Nie, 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 nie.
No, dzięki. Masz jeszcze siłę?
Pamiętasz siebie na tym wysypisku? On jest teraz w podobnym miejscu. To jego drugie narodziny.
Czas na finałowe boom. Czyń honory.
Boom.
Kurwa, idealnie. Chrzest ognia, chrzest wody.
Za wyrównane rachunki!
O kurwa, tak. Kowaczek, ty chuju!
Kowaczek.
Ścigamy się do plaży.
Uwaga. Uju! Tylko że ja jestem mistrzem pływania podwodnego. Uwaga, uwaga, chyba ktoś tu wygra. I łajba płonie. Poczekaj na Kerego. Oj, Kerry, Kerry.
Chyba zacznę pływać w tym swoim basenie. Chodź tu do mnie. Tylko nie oddychaj zbyt głęboko. Zaczynam czuć ten fetor.
Pięknie płonie.
Cholera, coś nie wybucha. Ktoś już na pewno zauważył płomienie. Jeśli uratują tę łajbę, to szlag mnie trafi. Może powinienem tam upchać więcej kanistrów. Albo kupić C sześć na czarnym rynku, jak myślisz? Nieważne. Fajnie było, co?
Podobało mi się to wyrównanie rachunków.
Dobra, przyznaję. To było niezłe.
Było zajebiście. O to mi właśnie chodziło.
O wyrównanie rachunków.
O nowy początek. Dzięki, Vi. To był niezły wieczór. Jak pierwsze próby w samuraju. Nieporadne, ale prawdziwe. Zajebiste.
Ciekawy zwrot akcji, przyznaję.
Spierdalajmy stąd, zanim zawieje od tamtej strony i poczujemy smród. Podwieźć cię?
Jasne.
Jasne.
No to chodź.
Heh, wypijmy za błędy Kerry. Elegancko. To mi się podoba. Oj, to mi się podoba. Dobra. Czyżby, czyżbyśmy mieli coś do sprzedania? O, punkty doświadczenia dostaliśmy jakieś. Dobra, sprawdźmy ekwipunek, plecak. Co my tutaj mamy ciekawego, jeśli chodzi o broń. E, czy możemy coś rozebrać? Tak, możemy. Reszta to są moje ulubione bronie. Jak się patrzy. Tu coś mamy. E, z ciuchów coś jest takiego lajkowego. E, kombinezon, jakieś gacie, jakieś okularki. Ciekawie, ciekawie. To byłoby chyba na tyle. Dobra, co my tutaj dalej mamy do zrobienia? Yy, level dostałem. Uuu, fajnie. Dobra, no to dawaj opanowanie. Dziennik i tak, komu bije dzwon i Terra jakaś. Kocham cię, kochanie moje, wędrówka głupca. To fajnie byłoby w końcu skończyć tą wędrówkę głupca. Yy, psycho, no to wiadomo później, tylko że tutaj mamy cztery. Cztery odnalezienia, tylko pytanie, czy to się pojawia na mapie. Tak, pojawia się. Nie, to jest kontrakt. Dobra, mamy tu taką funkcję właśnie w filtrze własnym, yy, gdzie się znajdują te taroty, więc tutaj mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. A wydawało mi się, że mamy do, do odnalezienia yy, tylko cztery. No właśnie. Pokazuje pięć. No dobra. Yy, no to... Ho, ho, ho. No to co? Lecimy po kolei do każdego i widzimy się przy każdym i zobaczymy, cóż to tutaj nam zrobi, cóż to nam da, kiedy odnajdziemy je wszystkie. Dobra, mamy pierwszego. Zbadajmy go. Pyk, mamy, elegancko. Cesarz. Okej. Lecimy do następnego. Dobra, mamy kolejnego. Tarotka. Jest. Jest i on. Pozostałości Wielkiej Wieży. Oczywiście tutaj mamy. O, Lizzy Wizzy.
Wi, potrzebuję twojej pomocy. Jestem tam, gdzie ostatnio. Nie każ na siebie czekać.
Ale o co chodzi? Halo? Lizzie?
Okej, czyli mamy kontynuację misji z Lizzy Wizzy.
Szlak.
A my lecimy do kolejnego tarotka. Kolejny tarotek. Cyk. Elegancko mamy to. Śmierć. Dobra, lecimy do następnego.
I kolejny tarocik. Gdzie on tutaj się schował nam? Oj, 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 gdzie on jest? Tutaj? O, jest. Dobra. Wędrówka głupca zakończone elegancko. Mamy... Byśmy mogli powiedzieć, że wszystkie, ale czekaj, czekaj, bo tu mam jeden, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy... Nie. Czekaj, czekaj. Dwa mam te zwykłe takie jakby. A cztery mam z Widma Wolności. Hmm, ciekawe. Ciekawe, dlaczego akurat w ten sposób. No dobra. Eee, dziennik i co? Wędrówka. Jest, jest. Poznanie z Misty. Jest, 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 jest. Okej, dobra. No to lecimy do naszej Misty. Porozmawiać z nią. No to lecimy do niej. Otwórz. Siema koledzy. Tylko się tutaj nie spalcie. <laughs> Przy tym ognisku. Misty, gdzie jesteś? No hej! Gdzie jesteś? Zawsze tu byłaś.
Wiesz, widziałem jeszcze więcej tych dziwnych murali.
Nabrały sensu? Ułożyły się w historię?
Nawet jeśli mają jakiś sens, to nie wiem jaki.
Tarot jest opowieścią o wędrówce głupca. Pokaż mi, co dotąd odkryłeś, a powiem ci, co cię jeszcze czeka.
Spójrz.
Hmm, brakuje dwóch arkanów. Sądu ostatecznego i diabła. Myślę, że oba związane są z kluczowym momentem twojego życia, który nastąpi niebawem.
Czym jest sąd ostateczny?
Jedną z możliwych przyszłości jest odkupieniem, transformacją, przebudzeniem. Anioł z trąbą wyznacza kres dawnych czasów i wzywa do odrodzenia, nowego początku.
Wolałbym uniknąć diabła na swojej drodze. Cokolwiek on oznacza.
To karta drzemiących w człowieku pragnień, ale też woli przetrwania.
Nie brzmi to aż tak złowieszczo.
Diabeł reprezentuje również fałszywy świat, pułapkę pragnień.
A o co chodzi z wędrówką głupca?
Głupiec to ty i Silverhand. Przeszliście razem długą drogę. Odkryliście swój potencjał.
Gdzie zmierzamy?
Waszym celem jest świat. Ostatnie arkanum. Obaj wydaliście światu wojnę, więc macie dwa wyjścia. Zwyciężyć lub zawrzeć pokój.
Wojnę można też przegrać.
Niestety to prawda.
No dobra, dzięki.
Dziękuję. Choć niewiele zrozumiałem.
Zrozumiesz, gdy przyjdzie pora. Ja też nie potrafię wyjaśnić wszystkiego. Jedyne, co Tarot do mnie mówi, to że świat osiągniesz jedną z czterech dróg.
To znaczy?
Ostatni krok wędrówki nastąpi przez słońce, gwiazdę, umiarkowanie lub diabła.
Mogę też umrzeć i nigdzie nie dojdę.
Przecież nie dopuścisz do tego. Weź to, proszę. Tylko tak mogę ci pomóc.
Ło, co mi dajesz? Pigułę? Nie, a, łapacz snów? Co to jest?
Powodzenia, Vi. Którąkolwiek drogę wybierzesz.
Okej, dzięki. Dużo mi nie powiedziałaś, ale...
Co się tak na nie gapisz?
Ale dzięki, <laughs> dzięki, dzięki. Za twe dzięki. O, bazarek. <laughs> Bazarek. Komu bije dzwon. Cały czas mi się to pojawia. <laughs> Musiałbym się w końcu zabrać za to. Tylko wiem, że to mi mocno pociągnie tutaj wątek fabularny. Yy, Na czarną godzinę zostało nam do zrobienia, to nie. I to, cyberpsychozę, dobrze byłoby też to dokończyć. Mam potem dwie, w ogóle sto cztery, sto czternaście misji zrobiłem. No nieźle, nieźle. No dobra. To niestety, ale będzie w ty-, tyle w tym odcineczku, więc ja się będę już z wami żegnał, więc siemandero, trzymajcie się, szczołeczka, do następnego, papa. Żółwiczek dla was, mordeczki.